Audycja z portalu Era Wodnika. Ci ludzie pójdą do niższych światów. Witajcie, moi drodzy. Długa droga życia dzieli się na dwie ścieżki. Planeta Ziemia jako szkoła dla dusz kończy podstawowe nauki o dualności. Na tym etapie opracowywany jest instrument, który oceni stan świadomości każdej wcielonej duszy. Może narzędzie powinno być. Na tym etapie opracowywane jest narzędzie, które oceni stan świadomości wcielonej duszy. Poprzez pozytywne lub negatywne wibracje każda dusza podąży własną ścieżką do innego świata. Świat odrodzenia czeka na tych, którzy osiągnęli niezbędny poziom świadomości, których lekcje zostały nauczone i zrozumiane. Ci, którzy nie otrzymali aprobaty, pójdą bezpośrednią ścieżką do niższych światów, gdzie dualizm nadal trwa. Od tego momentu nic więcej nie można dla nich uczynić, ponieważ nie można iść tą samą ścieżką. Tylko ci, którzy jeszcze nie dotarli do rozdroża, będą mieli szansę otrzymać pomoc i tym samym zmienić swoje przeznaczenie, które wkrótce zostanie określone. Nic więcej nie można uczynić dla innych, ponieważ wszystko jest nieodłączną częścią każdej świadomości. Przed zmianą było dużo czasu. Wszystkie szanse były dawane przez wiele tysiącleci i setki wcieleń. Było nieustanne boskie wsparcie. Pozostały czas zależy od tego, gdzie każda dusza znajduje się na tej ścieżce. Ci, którzy już dotarli do rozdroża, wyraźnie postrzegają dwa różne światy lub dwie różne rzeczywistości. Chaos, który widzisz, to świat, do którego nie należysz. To jest świat tych, którzy podążają tą prostą ścieżką do niższych światów. Wcześniej mogłeś im pomóc, ponieważ był czas. Teraz nie ma czasu. Decyzje zostały już podjęte. Grupa, która nadejdzie po nas, nadal żyje w starej rzeczywistości. I niektórym można tam pomóc, ale zbliżając się do rozdroża, każdy podąża ścieżką odpowiadającą jego energetycznej wibracji. Teraz rozumiesz, dlaczego ludzie nie chcą przyjąć twojej pomocy. Czas minął. Dwie rzeczywistości są już rozróżnialne. Podział świadomości dzieje się tuż przed nami. Udasz się do nowej krainy, podczas gdy inna będzie wciąż podążać długą drogą przez świat odkupieńczych prób.
Istnieje pełen miłości boski plan, choć większość go nie rozumie, ale przynajmniej teraz dwa światy i dwie rzeczywistości są wyraźnie widoczne. W ostatniej chwili zawsze znajdą się tacy, którzy się wahają. Nawet kilka metrów od rozwidlenia dróg człowiek obok ciebie może potrzebować zachęty lub podjęcia ostatecznej decyzji. Nie odmawiaj pomocy, jeśli on cię o to prosi. W przeciwnym razie nie pozostaje nic innego, jak zaufać i utrzymać światło, aby wskazywało drogę tym ludziom wokół nas, nawet jeśli jest to prosta ścieżka wygnania. Ci, którzy nią podążają, również muszą czuć jasność i stanowczość w swoich krokach. Więc teraz możecie wracać do domu. Podróż powrotna będzie błogosławieństwem. To nagroda za wysiłki poniesione w setkach wcieleń. Na tej ścieżce, przekraczając ciemną noc duszy, nadszedł nowy czas. Błogostanu wam wszystkim.